Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale Druty bez granic. Ja jestem Justyna, a dzisiaj przyszłam Wam zaprezentować mój skończony sweter, moją skończoną Selenę, którą wydziergałam z projektu od Anny Wenzel. Jest to sweterek robiony reglanem od góry do dołu z żakardowym wzorem. Tak, jest to mój praktycznie, mogę śmiało powiedzieć, że to jest mój pierwszy taki poważny żakardowy udzierg. No i co mogę powiedzieć na ten temat? Żakardowe sweterki robią wrażenie, natomiast samo jego przerabianie no jeszcze nie sprawia mi zbyt wielkiej przyjemności. Myślę, że to się zmieni, bo na pewno na tym sweterku nie poprzestanę i pojawią się też inne żakardowe udzierki w przyszłości. Ale nie teraz, teraz idzie okres wiosenny, letni, więc żakardy raczej odchodzą na późniejszy czas. Ale jesienią myślę, że coś tam na pewno znajdę, co jeszcze chciałabym po prostu zrobić. Żeby nie zaciskać tych nitek żakardowych, bo jak wszyscy słyszymy, nam się o tym mówi bardzo często, żeby przerabiać dosyć luźno. No i tutaj myślę, że popełniłam lekki błąd z tego przyjęcia, żeby nie zaciskać nitek żakardowych. Moje oczka też były zbyt luźne. Tak, te uczka mogłam zrobić troszeczkę ściślejsze, co niestety, no ja widzę troszeczkę. No ja widzę i dla mnie jest to niedoskonałe. Myślę, że trudno będzie Wam teraz to pokazać. O, tutaj może są takie przykłady, gdzie te oczka po prostu, no gdzie są luźniejsze i widać na przykład dobieranie oczek. Chociaż myślę, że dobieranie oczek w tym swetrze wyglądałoby troszeczkę lepiej, jeśli by to dobieranie było z nitki poprzecznej, a nie z narzutu. Po prostu w tym miejscu ta robótka się robi jeszcze luźniejsza.
Co jeszcze? W ogóle sweter jest przerabiany, ta część bazowa, ten bazowy kolor trzema nitkami moheru, no i wiadomo, ten wzór tak samo trzyma, źle mówię, trzema nitkami, dwie nitki moheru i jedna nitka wełny. Tak samo wzór, trzy nitki, jedna nitka wełny i dwie dodatkowe nitki moheru. Ja, jak już opowiadałam w poprzednim filmie, no pomyliłam się i kupiłam za mało moheru do tej właśnie, do tej bazy, tak? Czyli do tej największej ilości swetra. Kupiłam po prostu o połowę za mało. Przeliczyłam jakoś tak dziwnie, jakbym po prostu chciała przerabiać tylko jedną nitką moheru. Ja tak też zrobiłam, bo robiąc próbkę nie widziałam jakiejś różnicy w tej próbce, tak? Wyszła mi po prostu prawidłowa, więc śmiało zrobiłam po prostu z jedną nitką moheru i bardzo dobrze, że tak zrobiłam. I jeśli chcecie, polecam Wam, jeśli chcecie troszeczkę zaoszczędzić, to śmiało możecie zredukować jedną nitkę moheru. Moim zdaniem nie umniejsza to jakości tego udziergu. Nawet mogę śmiało twierdzić, że bardziej mi się podoba, jeśli to jest z jedną nitką moheru, niż jak tutaj jest z dwoma. To jest strasznie mocno puchaty. Tutaj jest troszeczkę mniej tego, po prostu ten puszek jest troszeczkę krótszy. Ale jak powiedziałam, śmiało, śmiało można po prostu zredukować tą ilość tego moheru. Krój tego swetra jest może też niekoniecznie dla wszystkich. Tutaj ta opuszczona linia ramion sprawia, że ten sweterek niestety, widzicie, on, no akurat teraz przytrzymałam, on się po prostu podnosi. Ja w ogóle ten sweterek troszeczkę skróciłam o jakieś 1 centymetr, czyli on nie jest maksymalnie krótki, ale powiem Wam, że muszę uważać, że akurat jestem na granicy. Jak podniosę wysoko ręce, to jestem na granicy, żeby nie świecić biustem. I to troszeczkę mi przeszkadza w tym swetrze. Chociaż bardzo fajnie się układa i mi się podoba ta forma, ale to mnie irytuje troszeczkę, że ten swetr po prostu idzie idzie cały do góry. I zauważyłam, że teraz mam po prostu pod spodem nie mam nic, dlatego ten sweterek opada bardzo luźno, ale jeśli miałam pod spodem podkoszulkę, to niestety, słuchajcie, to mi się tu zatrzymywało. I ja nie zwracałam na to uwagi i parę razy chodziłam po prostu z takim podwiniętym swetrem. Więc to mi się w tej budowie nie podoba. To nie jest oczywiście wina projektantki, no, tylko tej budowy po prostu tego swetra. To mnie czasami drażni, więc przestałam nosić po prostu pod spód jakąś bluzkę. Za to muszę uważać, jak coś sięgam do góry i w domu jak w domu, ale w miejscu gdzieś publicznym, żeby po prostu no boczek wychodzi. Boczek wychodzi, ale chociaż żeby nie świecić biustem. Tak, to tyle na temat tej formy. Tak jak mówię, nie każdy może to odpowiadać. Ogólnie forma mi się podoba, bo to taki troszeczkę bombkowaty wydaje się ten sweterek. Żeby nie było, ten sweterek mi się bardzo podoba i jestem z niego bardzo zadowolona i bardzo go lubię go nosić. I uważam, że mi pasuje mimo wszystko tego, tak jak na początku się nie byłam przekonana do tego koloru, uważam, że teraz mi pasuje i dobrze się w nim czuję. O tyle jest, no tak jak powiedziałam, kilka tych rzeczy, które mnie troszeczkę denerwują. I jedno, na co radziłabym Wam zwrócić uwagę, jeśli będziecie mieć na swoich drutach ten sweter, to jest to, że ja już o tym słyszałam. Tak, ja już o tym słyszałam, ale nie sądziłam, że mi się to przytrafi. Czyli jednak to nie jest wina, że tak powiem, osoby, która dzierga, ale tak po prostu wychodzi tutaj przy tym żakardzie, że ja myślę, że teraz już widzicie. Parę osób już mówiło, te, które już dziergały, że tutaj przy rękawie kończy nam się wzór i zaczyna nam się dzierganie bez wzoru i spójrzcie, co się tworzy. To jest z jednej i z drugiej. O, widzicie? Tu po prostu jest tego więcej. Mimo że się zmienia druty o pół numeru mniejsze, to radziłabym Wam przy przerabianiu tych rękawów przynajmniej, zaraz po tym wzorze przynajmniej 10 do 20 rzędów robić dosyć ścisło.
Bo ja myślę, że to jest właśnie ten problem, że tutaj ta dzianina jest troszeczkę luźniejsza niż tutaj na żakard. Żakard jest troszeczkę jednak ściśniejszy, tam jest więcej tych nitek, ta nitka trochę trzyma. Tu jest luźniej i tworzy się taka bułka. Ja specjalnie, ja widziałam to już, że coś takiego się tworzy, więc jak prałam ten sweter i go suszyłam, to specjalnie nie układałam tych rękawów w tą stronę. Ja specjalnie je, słuchajcie, rozłożyłam w tą stronę na płasko. Ale mimo wszystko, podczas noszenia to się trochę tak, wiecie, wygładza. Osoba taka postronna, myślę, że nie zwróci na to uwagi. Ale my, no wiadomo, jakie my jesteśmy, prawda? My to widzimy i to nas drażni. Także albo zmniejszcie sobie druty na rękawy, śmiało o jeden rozmiar. Myślę, że to nie będzie po prostu później za ciasno, a możliwe, że unikniecie tego problemu. Tak więc ja na pewno, jeśli będę robiła jeszcze jakiś żakard, to zwrócę na to uwagę. Czy w innych żakardach też po prostu tak się dzieje. Czy to jest po prostu tylko i wyłącznie wynik tego, że tutaj ten ostatnia linia żakardu jest w formie takiego trójkąta. Nie wiem. Nie wiem, ale tak się zadziało. No dobra. Może Wam się jeszcze pokażę w ogóle, jak on wygląda, co nie? Osoby, które mnie śledzą na Instagramie, to już widziały. Te, które mnie nie śledzą na Instagramie, zaprezentuję. Teraz tylko muszę podciągnąć kamerkę. O, tak o. O, widzicie? To właśnie o to mi chodzi. Także muszę za każdym razem zwracać uwagę na to, że ten sweter po prostu się mi tutaj nie zakłada. Ale podoba mi się. Lubię ten sweter, podoba mi się i jestem zadowolona, że go zrobiłam, że się odważyłam. Aha, i jeszcze jedno, co jest najważniejsze, słuchajcie.
Zamknęłam oczka metodą włoską. Mam to za sobą. I powiem szczerze, ja nie wiem, czego ja się bałam. Ja nie wiem, czemu ja podchodziłam do tego jak do jeża. To musi być chyba ten odpowiedni moment. Musi przyjść ten odpowiedni moment, kiedy coś tam, wiecie, kliknie. Kliknie w głowie i po prostu poszło. Poszło. Myślę, że przy współpracy dwóch osób, jest to właśnie projektantka, czyli Anne Wenzel. Przy jej opisie, jak przygotować te oczka do zamknięcia metodą włoską, po prostu zatrybiło. Natomiast samo zamykanie ona pokazuje dla mnie zbyt skomplikowanie. I drugą osobą, czyli drugą matką chrzestną mojego zamykania oczek metodą włoską jest Lowieczka. Ona bardzo, bardzo prosto pokazuje, jak się zamyka te oczka, także polecam Wam, jeśli ktoś jeszcze waha się, to polecam Wam filmik Lowieczki. Ona pokazuje to tak prosto. Słuchajcie, ja zamknęłam tutaj pierwszy raz tu ten ściągacz na dole metodą włoską. Już przy rękawach nie potrzebowałam filmiku. Po prostu zrobiłam to z głowy. I byłam w konkretnym szoku, jak może być to proste i dlaczego ja wcześniej nie mogłam tego pojąć. To było naprawdę dziecinnie proste. No ale tak jak mówię, tu skumulowały się dwie osoby, które pokazały mi w różny sposób, jak przygotować te oczka i później jak je zamknąć. I poszło, po prostu poszło. No i powiem Wam, że to zamykanie jest bardzo fajne. Wygląda bardzo efektownie, jest bardzo proste. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że jest tak proste. I no tak, no nie taki diabeł straszny, jak go malują. <laughs> Także spróbujcie, spróbujcie, jeśli ktoś jeszcze z Was nie robił, to polecam. Tak, także nowe dwie umiejętności nabyłam, czyli żakard i włoskie zamykanie aczek. <laughs> Dobra, to tyle na temat tego swetra. Ale jeszcze mam coś nowego. Coś nowego, co ostatnio zaczęłam przerabiać w związku z tym, że zeszło z drutów to cudo. Zwolniły się druty, więc musiałam wrzucić koniecznie od razu coś nowego. A nową rzeczą, która wskoczyła na te druty, jest, słuchajcie, Kardigan. Jest taki kardigan. Kardigan projektu, nie wiem, czy dobrze wymawiam, Kaidre? Kaidre, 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 Kaidre chyba. Jest to Home Cardigan, zapinany na... Tutaj jest chyba 4 guziczki, bardzo prosty, z dosyć szeroką plisą. Tutaj jest lekko oversize'owy. A jak to będzie wyglądało u mnie? Otóż mam już pewną część. Mam już pewną część. Mam już zrobione, słuchajcie, część tyłu, tutaj te dwa przody i nawet ostatnio połączyłam to wszystko ze sobą. Włóczki, z jakich robię ten kardigan, to jest ta włóczka, którą ja kupiłam sobie na targach w Monachium jeszcze. Pamiętacie, jest to ta włóczka recyklingowa. Tutaj wcisnęłam sobie dokładnie, co to jest. Jest to włóczka dokładnie z firmy, która jest ze Szwajcarii. Tak się nazywa ta firma. Nie wiem, czy było widać. W składzie mamy 60% baby alpaka i 40% merino. Słuchajcie, mam tylko dwa motki, bo w jednym motku jest 500 metrów włóczki. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Myślę, że powinno mi wystarczyć. Powinno mi wystarczyć. Ale ja nie przerabiam tej włóczki, tego kardiganu tylko tą włóczką, ale dodatkowo jest do tego jeszcze jedna nitka. 100% alpaka z firmy Isager po polsku. Z firmy Isager, alpaka numer 1. W troszeczkę innym kolorze, troszeczkę ciemniejszy kolor. Dodałam tą włóczkę do tej, ponieważ robiąc próbkę, Ta próbka była dla mnie zbyt, jak to powiedzieć, nie luźna, ale po prostu miała za duże oczka. Za duże oczka, a zależało mi na tym, żeby ten sweter był bardziej taki, no nie był taki luźny. Tak? Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Więc specjalnie z premedytacją dodałam coś innego. Szukałam przez jakiś czas włóczki. Nie chciałam tutaj dodawać moheru. Tak więc przerabiam te dwie włóczki na drutach. Aha, ale to zaraz. Nie, to teraz w ogóle. Ten kardigan w ogóle przerabiamy, słuchajcie, drutami 6,5 mm. Ja przerabiam ten kardigan dużo mniejszymi drutami, czyli piątkami, czyli 1,5 mm mniejszymi. Nie wyszła mi próbka na tych drutach, ale ta próbka podobała mi się bardziej. Ta dzianina podobała mi się bardziej, robiona takimi mniejszymi drutami. Tak jak powiedziałam, była bardziej ścisła. Więc dlatego mimo wszystko pozostałam przy tych drutach, ale dziergam rozmiar L. Dziergam rozmiar L. Z reguły dziergam rozmiar S. Jaki on mi wyjdzie, powiem Wam, że nie wiem. Przedwczoraj przestałam go dziergać. Chciałam Wam go jeszcze pokazać i idzie do prania. Dlatego, że on wydaje się dosyć mały. Mimo wszystko wydaje się dosyć mały, ale to jest takie też, powiem Wam, no dla mnie niepewne, bo no ja rozumiem, że on się rozejdzie po praniu. On mi się też tutaj teraz też, wiesz, stukam tymi drutami, zawija, bo to są same prawe oczka, więc on mi się z każdej strony, słuchajcie, tutaj zawija i wydaje się dodatkowo jeszcze mniejszy. Ja dla tej pewności muszę go wyprać. Ja chyba teraz będę wszystkie swetry w trakcie pracy, słuchajcie, prała i upewniała się, że to jest to, co ja chcę. Oczywiście niekoniecznie musi to być tak oversize'owy kardigan, jak jest tutaj w tym projekcie. No ale też, żeby nie był za ciasny. Chodzi mi o to, żeby Żeby może nie był też aż taki szeroki. Nie, no muszę po prostu, muszę go wyprać i muszę sama zobaczyć. I wtedy stwierdzę, czy to jest to, czy jednak muszę coś tutaj zmienić. Jak tak go w ogóle oglądam, no to wydaje się naprawdę malutki. No ale jak tak go przyłożę, troszciutkę go naciągnę, no to już nie wydaje mi się mały. No i wielka, wielka niepewność. Więc idzie on do prania. Idzie do prania i zobaczę, co to będzie. Trochę obawiałam się tego przerabiania oczek lewych, bo jak chyba większość z nas, nie bardzo przepadam za tymi oczkami lewymi. Jeśli jeszcze jest taka ilość, że praktycznie dookoła musimy te oczka lewe przerobić co drugi rząd, ale o dziwo idzie nawet sprawnie. Naprawdę jestem zdziwiona, że idzie mi to dosyć sprawnie. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno za jakiś czas przy następnym filmie albo będzie już skończony, mam nadzieję, albo przynajmniej będę mogła Wam więcej o nim poopowiadać. Ten kardigan, jeśli jesteście zainteresowani, jest również opis w języku polskim. Ja sobie oczywiście zamówiłam opis w języku polskim. W języku ojczystym jest zawsze moim zdaniem najprościej. Chociaż część osób mówi, dużo osób mówi, że nie zawsze tłumaczenia są dobre. Może i tak, pewnie tak, ale oryginalnego projektu nie mam, nie wiem jaki jest, nie mogę porównać. Ja sobie daję radę jak na razie, więc jest dobrze. Ok. Dzisiaj to wszystko na temat moich udziergów. Ten film jest taki po prostu szybki. Nie mam czasu na cięcia i na długie montowanie, więc co pójdzie, to pójdzie. Chciałabym Wam w ogóle podziękować za tak ogromny odzew w poprzednim filmie. Obejrzało ten film około 3000, no chyba jest 3000 osób, za co bardzo dziękuję. Dziękuję oczywiście za Wasze miłe komentarze, za nowe subskrypcje, które się pojawiają również, za Wasze polubienia.
Postaram się tutaj w opisie oczywiście wstawić linki do tych projektów, wstawić linki może do tych włóczek, do tych firm. Oczywiście jak o czymś nie zapomnę, to to się pojawi. Jak o czymś zapomnę, a będziecie zainteresowani, to piszcie mi w komentarzach, nie ma problemu, ja Wam odpowiem i podpowiem. <laughs> No, zapraszam do komentarzy, do dyskusji, jak Wam się podoba ten sweterek i jak tam jest u Was z tymi żakardami. Czy już dziergacie żakardy, czy jeszcze podchodzicie do tego tak jak ja, z dużą rezerwą i przyglądacie się z boku. Jedyne, co Wam mogę powiedzieć, nie ma co się przyglądać. Trzeba próbować. Nie wyjdzie, to nie wyjdzie, nie tym razem, może następnym, ale warto spróbować, jak widać w załączonym obrazku. To tylko tak wiecie, skomplikowanie wygląda, ale naprawdę jest, no jest dosyć prosty. No wzór jest prosty, wzór jest każdy inny, no tylko te trzymanie nitek jest takie trochę niewygodne i niekomfortowe, przynajmniej na samym początku. Ale myślę, że to jest wszystko kwestia wprawy. Mam nadzieję, że i ja się wprawię i żakardy również pokocham. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru. U mnie już się zaczyna powoli ściemniać, więc już jestem taka szarawa. Ja uciekam. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!